Na kubańskiej rundy. Jednocześnie informujemy pary seniorskie, które planowały swoją rundę kółki na w tańcach partii Zaprezentować tej części drugi to o seniorze 1. Informacja dla Państwa: ta runda eliminacji nastanie rozjawiona w galowej części. My kontynuujemy kubańska rundę, druga odsłona tego tańca. A jeszcze Marcin! 我把准备好来衣服都拿进去了。 Pięknie dziękujemy. Trzeciej grupie, była to rumba i przed nami jeszcze czwarta, ostatnia prezentacja tego tańca jednej i ósmej akademickich mistrzostw w tańcach latynoamerykańskich. Rumba. Dziękujemy pięknie. 35 historii i miłości w Rybie Kłajskiej. Opowiedziały nasze pary drogą do w rocznych akademickich mistrzostwach w państwach latynoamerykańskich.